Plecy, moi drodzy, dzisiaj na treningu. Trudna i duża partia mięśniowa. To znaczy nie u wszystkich, bo niektórzy w ogóle pleców nie mają. To już nie chodzi o te plecy na mieście. Tylko kompletnie tamte partie nic nie rozwinięte. Całe życie leżą co najwyżej na tych plecach. Tam nie ma mięśnia. Tam jest skóra i kości albo zalane tłuszczem. Nic nie jest zrobione. Nic nie jest obudowane. A to zwłaszcza w późniejszych latach, przy jakichś wywrotkach, przy czymś, to wszystko będzie wychodzić, ta sprawność. Ludzie nie dlatego, kurwa, w późniejszym wieku mają problemy z ruchem, bo im coś dolega, tylko dlatego, że, kurwa, całe życie nie robili nic. A to dzień w dzień, kurwa, pracujesz na, na to, co się później wydarzy. W życiu, w biznesie, we wszystkim. Tak to, kurwa, działa. Zasady są banalnie, kurwa, jebanie w dupę proste. Tylko wy sobie je utrudniacie. Ciągle się doszukując chuj wie czego. A tu trzeba iść i robić.